Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. No i dobra, słuchajcie, dzisiaj idziemy sobie, słuchajcie, na wyprawę do Netheru. Dawno nie było odcinka, ale właśnie dzisiaj jest, słuchajcie. Więc słuchajcie, będzie trzeba sobie najpierw wziąć wszystko, co nam jest potrzebne, więc tak. Co się nam tu może przydać? Motyka nam się na pewno nie przyda. Wiadro wody też się nam nie przyda, pochodnie by się nam przydały, tylko czy ja coś mogę wziąć? Dobra, na pewno dużo jedzenia. Dobra, słuchajcie, ja już jestem przygotowany. Mamy takie rzeczy, wziąłem sobie sporo jedzenia, mamy stak pochodni, stak strzał, 3 złote jabłka, więc myślę, że jesteśmy przygotowani. Więc teraz, słuchajcie, lecimy sobie do portalu i właśnie będziemy się przenosić do Netheru. Tak więc dobra, jesteśmy już i uwaga, jaki będziemy mieli resp. Dobra. Obyśmy nie byli w klitce. Dobra, chyba nie jesteśmy, jak jest ten biom. Tak, nie jesteśmy. Ale ten biom dosyć spoko, bo tu są endermany. O, tu jest już gaz, zaraz go sobie zabijemy. Nie mam części złotej zbioroi, więc będą mnie tamte atakowały. Właśnie, wiem, co by można było zrobić. Łódkę. Dobra. Teraz stawiamy sobie crafting. Czekajcie, jak się łódkę robiło? A, z tego drewna chyba nie można było robić łódki. Dobra, czy zostawił nam łzę? Tak, jest łza. Okej, let's go. Tylko jeszcze przydałoby się wrócić do portalu. Czekajcie, gdzie w ogóle był portal? Chyba tutaj na dole. Tak, tutaj, dobra. I kordy. Dobra. Więcej 200 na 200, okej. Więc dobra, łódka zrobiona. Jeszcze wpadłem na pomysł, żeby zrobić sobie skrzynencję. A po co? Po to, żeby sobie tu chować przedmioty. Bardziej, że miałem teraz łzę gasta. Jeszcze chętnie bym zrobił ten achievement. Dawaj, strzel. No strzel.
Kurde, teraz łzy nie było. Jeszcze bym chętnie poekspił na tym kwarcu, ale też w sumie na kwarcu mogę sobie poekspić. Ale w dzisiejszym odcinku chciałem sobie znaleźć na pewno fortecę. Może i też bastion. Ale forteca najważniejsza. Dobra, tu jest ten biom czerwony. Tam jest tamten. I tu się jeszcze coś ciągnie. Dobra, tu jest to. Dajcie expa. Na pewno nie będę stał na tym bloku, co go kopię. To się może zakończyć źle. To świnkę przydałoby się zlikwidować. Albo nie muszę schodzić na dół od razu. No nie. Te już się na mnie rzuciły. Dobra, te mnie nie biją. Świnia. Ogólnie jak chodzę po netherze i słyszę te wszystkie dźwięki, to mi tak serducho bije. Tam już raczej mi się nie opłaca iść, bo tam jest bazalt, więc na tym nic nie występuje. W tą stronę by się przydało jeszcze to świnkę. Ej, dwa świniaki się na mnie rzuciły. Dobra, leżą. Muszę bardziej uważać.
Słuchajcie, trochę sobie tu powędrowałem i dotarłem do takiego miejsca. I są tu endermany, więc może sobie trochę pereł nafarmimy. Oby. Tylko żebym nie wpadł do lawy, bo już wtedy będzie fatalnie. Ale się cykam. Tak potężnie. Dobra, tu tego nie postawię. No głupi Enderman. Dobra, mamy Endermana w łódce. Czy coś nam dropnął? Chyba niestety nie. Bastion jest chyba. Tak, jest bastion. Z bastionem będzie dosyć ciężko w takiej zbroi. Ciekawe jeszcze, jakie to jest. To jest chyba ten skarbowy niestety. Kurde. Dobra, trzeba się dostać na górę. To słuchajcie, trzeba sobie budulca nakopać dosyć sporo. No i trzeba się będzie jakoś dostać. No to dobra, słuchajcie. Chyba to pora wejścia na bastion. Chciałbym go zwiedzić tak od góry do dołu. Dobra, na górze tu chyba nic nie ma. Dobra, jest jakiś magma, która mi się na pewno przyda.
Jeszcze te małe gówna. Okej. O, i teraz trzeba to gówno wybić. Ten spadł. Dobra. Tylko czy tamte się zagrują? Dobra. Nie wiem, czy tam jest po co iść. Dobra, chyba zdech. Dobra, i teraz ocena bastionu. Jaki to jest bastion? No to jest chyba ten skarbowy. Tu będzie dużo brutali. Tam jest skrzynka, dobrze sobie do niej pójdziemy. Dobra, trochę trzeba by tu planu obmyśleć. Kurde, bloki by mi się już powoli kończą. Dobra. Brutale są na 5 hitów z łuku.
O dobra, ten drugi brutal tam zszedł. Do wody bym go wrzucił. Aha. Dobra. On się już pali. O, być trzeba najedzonym. Tylko nie wiem, jak z tym drugim brutalem. Czy on tu jest, czy go tu nie ma. Nawet ich dosyć sporo jest. Co się stało? Chyba ja was nie zaatakowałem. Dobra. Dobra, wiedziałem, że oni tu są. Jeszcze gdzie jest spawner tych magma cube'ów? A moje bloki.
Dobra. Nie. Idźcie sobie stąd. Sio. Nie mam, słuchajcie, pojęcia, gdzie jest ten spawner. Dobra, widzę go. On jest gdzieś tu. Tak. Dobra, let's go. Więc teraz tak. Trzeba powybijać wszystkie magma cuby. Co mnie uderzyło? Ty! Daj się uderzyć.
Wpadłem do lawy. Sio, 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 sio. O! Przeżyłem to, ja nie wierzę. Jeszcze tam jest ta duża kostka. Chyba to przeżyłem. Dobra, jest skrzynka tutaj.
Dobra, już niczego tutaj nie ma. Skarb jest nasz. Let's go. Najpierw bloki złota. Na koniec najważniejsza skrzyneczka. Boję się. Ten chce we mnie strzelać. 22 bloki złota i uwaga. Grabież 3. O tak. Dobra, diaksowe buty. Dobra, 2 zgliszcza. Dobra, już mamy 12 tych. To był najważniejszy skarb w tym bastionie. Reszty nie będziemy zwiedzać w takim secie.
A few moments later.
Dobra, chętnie bym się tam przeszedł. Dobra, najpierw wybiję sobie z łuku zwykłych, które mogą do mnie strzelać. Też w sumie nie wiem, czy one mogą strzelać. Co jest? Ale się wystraszyłem. O! Oby żaden nie miał kuszy. Bo wtedy jestem w lekkiej dupie. Dobra, jest tam podwójna skrzynka. To też będzie warto zwiedzić. Dobra, więc teraz tak. Tu są świnie. Dobra, tu są wyjścia na górę ich. Dobra, wyjścia chyba wszystkie są już zablokowane. Tak mi się wydaje.
Dobra, tu ich na razie nie ma. Dobra, patrzcie, jaką tu ja akcję robię. Też w sumie nie tak. Ej, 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 ej. Tu jest brutal. Nie, on tu może podejść. O nie, dobra, nie mógł. Uuu, kilof jedwabny dotyk. Dobra, to może być. Strzały się przydadzą. Złoto się przyda. Magma cuby też się przydadzą. Dobra, wzór sztandaru. Dobra, tu już są mniej ciekawe rzeczy. Na przykład takie schodki mi są w ogóle niepotrzebne. Dobra. A wiecie co? Nie chce mi się już, zwijamy się stąd. Dobra, jeszcze tak na koniec odcinka. Myślę, że sobie, słuchajcie, poubijamy te endermany. Mogę tu ci wstawić tą łódkę? Wsiadaj. Wsiadaj, byczku. Nie wstydź się. A, przecież ja mam ten miecz, okej. Dobra, gdzie jest ten drugi typ? Dobra, są dwa. Dobra, wsiadł ten. O, ile ich tu jest. O kurde, ile ich tu się naszło.
Co jest? Ile ich tu jest? Co jest? Jakiś resp endermanów znalazłem. Ile ich tu jest? Ile tu jest pereł? Coś muszę wyrzucić. Prawie że dwa staki pereł. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. W następnym odcinku, słuchajcie, pójdziemy sobie chyba dalej do Netheru, albo coś innego sobie porobimy. Nie wiem, na razie wracam do chaty, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!